Gdy Gildia Krab wypowiedziała nam wojnę, byłem cały podjarany. Już wyobrażałem sobie tą wielką bitkę, w której dwie gildie nacierają na siebie i gdy zabijam typa, to mówię: Lizu, ale frajer, L na czacie. Aż wreszcie nadszedł ten dzień.
Tylko cofnij z tego SE, bo...
To nic nie da rady, no jak mówimy wejście SA 4, 13 z tyłu stoi, no.
Wysadzam Wysadzone, wysadzone! Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra, cofajcie, uciekajcie, uciekajcie.
Ale już wędko, biegnę, biegnę, wędko.
Janina...
Zabiłem, zabiliśmy, dobra.
Ta, już wszedłem.
Bij się ci będę ten.
A oni i tak teraz...
Chodźcie moje PP. Musimy zniszczyć to automata.
To nie wkopujcie się perfidnie, no.
W sercu są.
A, tam się zrobi.
Panie mu jebła.
Jak to?
No idźcie do serca, idźcie do serca.
Ja mam dowód na Hazoliska, żeby swoich X-raya.
No to...
Dobra, ja jeszcze uciekłem stąd.
Wszystko szło zgodnie z planem. Do momentu, gdy Gildia Krab zauważyła, że jestem poważnym zagrożeniem w drodze do realizacji ich planu. Postanowili, żeby raz na zawsze pozbyć się mnie z wojny, rzucając przepotężne zaklęcie.
PP.
No halo,
PP Polski Lisek, chodźcie.
Rozkopałem cię, uciekaj.
Ale gdzie jest
GG.